Widzowie, witajcie w dzisiejszym odcinku. Chcę wam pokazać dosyć dziwne zjawisko na naszej planecie Ziemi w Australii. Jest to bowiem wyspa lawy i ja oczywiście lubię sobie czasami przeglądać właśnie, wiecie, Eartha i znalazłem jakąś wysepkę, która mnie zainteresowała. Czekajcie, teraz jej nie znajdę, ale przed odcinkiem ją widziałem. Gdzie ta wyspa jest? Kurczę, tutaj była. <laughs> Muszę ją zobaczyć. I patrzcie to. Widzicie? Widzicie? Widzicie, widzowie? Tu się normalnie jakaś... Nie wiem, co tu się stało. Nie, no jak? Jak się ta lawa tu znalazła? Normalnie tu jest lawa. Co ja zrobiłem? Ale tu jest lawa. Widać? No, ewidentnie jakaś wyspa lawowa. <clears throat> Jakbyście chcieli więcej filmów takiego typu, no to po prostu piszcie w komentarzach, a ja chyba kończę, ale to jest takie dziwne. No przecież to jest ewidentnie lawa. Dobra, jakbyście chcieli, no to piszcie w komentarzach, pa i cześć.